Tu rozgłośnia Polska Radia Wolna Europa.
Jacek nie był specjalnie przywiązany do, do swojej twórczości. Ja no, dziesiątki razy go widziałem, jak on siedzi, jak Jacek siedzi w stołówce radiowej, zjada swojego kotleta, prawda, którego zawsze posypywał grubą warstwą soli. To nieprawdopodobne zupełnie. On po prostu całą, całą solniczkę potrafił wysolić na, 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 na jeden kawałek tego mięsa, popijał piwo i na serwetce, jak klasyczny poeta, pisał.
Tak, tak, tak. Dobrze, powiedziałeś. Coś się stało?
Przez P R L-owską propagandę lub przedstawiane w sposób fałszywy, no bo dotyczyły relacji z Wielkim Bratem, czyli, czyli z Rosją. Część to są właśnie opisy obrazów polskich malarzy dziewiętnastego dwudziestego wieku. I oni również usiłowali komentować historię swojego kraju wbrew przemocy, wbrew chęci unicestwienia. Częstokroć patrząc na dzieła malarskie, a przecież stykamy się z nimi już w najwcześniejszym dzieciństwie, prowadzeni gdzieś do muzeów, na Wawel, oglądamy różne malunki, bardzo często nie zdając sobie zupełnie sprawy z kontekstu. Patrzymy na obraz, siedzi jakaś postać w czerwieni, mówią nam, że to jest Stańczyk, który był błaznem na dworze trzech polskich monarchów. No i, i to wszystko. Co to jest błazen? Ha, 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 czapka z dzwonkami, rozśmieszał ludzi. Tymczasem ten obraz zawiera bardzo gorzką refleksję, dlatego że zawarto w nim wiele tajemniczych kluczy. To jest właściwie szyfr do zrozumienia ogromnej części polskiej historii. Na stole leży pismo, które powiadamia o utracie Smoleńska, a jednocześnie za kotarą gdzieś w rogu tego obrazu odbywa się bal świętujący zwycięstwo pod Orszą. Więc to jedno zwycięstwo nie zrekompensowało tamtej porażki. Ja myślę, że Jacek Kaczmarski jest dzisiaj bardziej aktualny niż kiedykolwiek.
Dziś bal na zamku królowej Bony, wytruto myszy, zwieszono lampiony i opłacono śpiewaków.
Czuję, jak blednie moja twarz błazeńska, właśniem przeczytał o stracie Smoleńska, ale gdzie Smoleńsk i gdzie Kraków? Wiadomość pewna, podpisy, pieczęcie, ale królowa skrzywi się z niechęcią, rachunki bardziej ją troszczą. Zaplatam palce nieskore do gestów, bo samych wodzów jest tu ze czterdziestu na balu. Dobrze ich goszczą.
Gdybym pociągał sznury wielkich dzwonów, to bym z nich dobył najwyższego tonu i biłbym, biłbym na trwogę. Lecz dzwoneczkami przy błazeńskiej czapce swój kaduceusz mając za doradcę, kogóż przestrzec ja mogę?